Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam, jak widzicie w tytule, na nowy odcinek ikon. I dzisiaj robię ikony o najsłynniejszych perfumach na świecie, czyli Chanel numer pięć. Także jeżeli lubicie perfumy albo myślicie, że o tych słynnych perfumach, których flakon co trzydzieści sekund gdzieś na świecie cały czas się sprzedaje, wiecie wszystko? To myślę, że nie wiecie. I zapraszam Was koniecznie dzisiaj do oglądania. Cofając się prawie sto lat, trzeba powiedzieć, że Coco Chanel od początku szukała zapachu bazującego na sprzecznościach. Z jednej strony miał to być zapach czystości, zapach mydła, z drugiej strony miał to być zapach luksusu i uwodzenia. I ona chciała na nowo opracować zapachy kwiatowe w taki sposób, żeby perfumy łączyły ze sobą kilka kwiatowych nut. I ponieważ wiedziała, że zapachy kwiatowe bardzo krótko utrzymują się na skórze, to wiedziała, że składniki, których użyje, będą musiały być najwyższej jakości. Stąd y, zwróciła się ku jaśminowi z Grasse, bo uprawy jaśminu z Grasse są najlepsze na świecie. Były wtedy, są y, po dziś dzień. Ten jaśmin jest y, najwyższej jakości, jak już powiedziałam. Ale właśnie ten jaśmin i róża, czyli dwa główne składniki, dwie główne nuty zapachowe perfum, to było coś, co kiedyś nie było takie oczywiste. Bo jeżeli róża była kwiatem, który kojarzył się z kobietami pewnymi siebie, dostojnymi, tak już jaśmin to był kwiat kobiet rozwiązłych. Także w samej kompozycji zapachowej Coco połączyła już dwie rzeczy, które w tamtych czasach były dużymi sprzecznościami. Chciała, żeby to był zapach czysty, ale żeby był również seksowny, uwodzący i taki, który będzie wyrażał kobietę, i również chciała, żeby mimo tego, że będzie to zapach kwiatowy, żeby kobieta pachniała swoim zapachem, żeby to był jej zapach, a nie żeby to był zapach po prostu kwiatów. Co ciekawe, na początku dwudziestego wieku perfumy damskie to były perfumy jednokwiatowe, liliowe, bezowe, nawet różane, ale o woni jednego e, kwiata. Kojarzycie wszystkie markę Coty. Dzisiaj to jest ogromny koncern zrzeszający wiele marek. To François Coty stał się błyskawicznie milionerem dzięki zapachowi z róży stulistnej właśnie i on sprzedawał wtedy mm, zapachy ze swojej furmanki różnym damom i kobietom. I w mgnieniu oka stał się najbogatszym Francuzem dzięki perfumom właśnie. Do stworzenia perfum Coco zaprosiła słynny ówcześnie nos, czyli pana Ernesta Beaux. I Beaux przedstawił jej kilka próbek, z których Coco najbardziej polubiła próbkę numer pięć. Co ciekawe, wiąże się z tym historia nieuważnego asystenta, który akurat w próbce numer pięć zamiast dziesięcioprocentowego roztworu dodał Substancję o pełnej mocy i była to próbka z przedawkowanymi aldehydami, ale to ona właśnie Coco Chanel spodobała się najbardziej. I właśnie skąd wzięła się słynna nazwa, czyli numer pięć? Jest kilka legend, ale trzy są takie najbardziej prawdopodobne, a właściwie chyba najbardziej znane. Pierwsza z nich to jest oczywiście numer próbki, która Coco Chanel spodobała się najbardziej, o tym mówiłam przed chwilą. Druga z nich nawiązuje do miejsca, w którym Coco Chanel się wychowała, czyli do opactwa cystersów w Aubazine. Dla cystersów liczba pięć była liczbą wyjątkową i również architektura cystersów opiera się na idealnych proporcjach Pitagorasa, czyli na pięcioramiennej gwieździe i w nich wpisanych proporcjach człowieka. A trzecia legenda mówi o tym, że pewien wróżbita przepowiedział Coco Chanel, że liczba numer pięć to jest jej liczba przeznaczenia. Jeżeli chodzi o formułę piątki, to zapoczątkowała ona nową rodzinę zapachów kwiatowo-aldehydowych. Oznaczało to to, że syntetyczny zapach był równie ważny co zapachy kwiatowe i co fenomen zapachu. Mitem jest e, powtarzana informacja, że mm, piątka to były pierwsze perfumy z aldehydami, bo tak nie było, ale były to pierwsze perfumy, w których aldehydy, czyli syntetyczny zapach, odgrywał w proporcjach tak dużą rolę. I Coco Chanel bardzo podobało się to, że dzięki aldehydom perfumy, zapach utrzymywały się na skórze dużo dłużej niż te perfumy, które były tylko z naturalnych składników. Oczywiście receptura perfum owiana jest tajemnicą, wiemy tylko, że w składzie jest około osiemdziesiąt składników. Główne składniki to oczywiście wysokiej jakości jaśmin z Grasse i róża stulistna. W składzie jest również irys, wanilia, wetiwiera, między innymi oczywiście i drzewo sandałowe. Warto powiedzieć również to, że skład tych perfum i formuła pozostaje niezmienna od prawie stu lat. I przyszedł czas na flakon. Flakon miał być prosty, taki farmaceutyczny w swojej formie. I Coco chciała zrobić coś przeciwnego do tych jednokwiatowych zapachów zamkniętych w bardzo wymyślnych i fikuśnych fasonach lat dwudziestych. Chciała jak zwykle iść pod prąd. I na początku flakon miał zaokrąglone kształty, natomiast ponieważ było to ciężkie przy transporcie, to zrobiono kształty delikatnie zaostrzone i ten flakon lekko się zmieniał przez ostatnie prawie sto lat, ale mniej więcej zachowuje cały czas taką samą formę i ta buteleczka miała być tylko dopełnieniem zapachu, miała być niewidoczna na toaletce, a jednak miała być czymś bardzo charakterystycznym, czyli znowu Coco Chanel i te jej sprzeczności. Bardzo charakterystyczną rzeczą flakonu jest również jego zakrętka, która troszkę się przez lata zmieniała, ale jest ona w tej chwili ośmiokątem i w takiej formie występowała przez ostatnich e, około pięćdziesiąt lat i ten ośmiokąt, te idealne proporcje inspirowane są proporcjami i kształtem paryskiego placu Vendôme. Warto powiedzieć o tym, że Coco Chanel nie była pierwszą projektantką, która zaprojektowała swoje własne perfumy.
Jako pierwszy ubrania i markę z perfumami połączył Paul Poiret. To jest oczywiście słynny projektant początku dwudziestego wieku, który wraz z Coco Chanel wyzwolił kobiety z gorsetów, który właśnie projektował takie opływowe, długie sylwetki. Zresztą jeżeli interesujecie się historią mody, to właśnie Poiret to jest taka em, postać, którą na pewno wszyscy kojarzycie. I on zaprojektował pierwsze perfumy jako projektant na całym świecie i właśnie podczas jednej z imprez, którą nazwał Bal Tysiąca i Dwóch Nocy, jako podarunek wszystkim gościom em, rozdawał swoje pierwsze perfumy. I ten chwyt marketingowy tak się bardzo Coco Chanel spodobał, że właśnie czasami też swoje perfumy promowała w osobliwy, acz skuteczny sposób. I właśnie na początku em, zrobiła taki eksperyment, że siedząc w restauracji bardzo eleganckiej w Cannes, rozpylała niedaleko stolika co chwilę perfumy i patrzyła, czy damy przechodzące obok gdzieś tam się obracają, czy są zainteresowani, i okazało się, że wszyscy przechodnie, jak tylko rozpyliła perfumy, oglądali się w koło i pytali, co to jest za cudowny zapach. Poza tym również miała na początku taką strategię, że spryskiwała piątką przymierzalnię w swoim butiku i kiedy damy non-stop się pytały, co to są za piękne perfumy, co to jest za zapach, to mówiła, że a po prostu taki, żeby ładnie pachniało, ale że nie przyszło jej do głowy, żeby go sprzedawać. No i jak już klientki się z nim zapoznały, były zainteresowane, to później już pierwsze piątki rozchodziły się jak świeże bułeczki. Jednak reklama dźwignią handlu i aby perfumy zaistniały na całym świecie, Coco Chanel potrzebowała profesjonalnej reklamy. I pierwsza reklama perfum to jest rysunek, który stworzył Sem. To był pseudonim karykaturzysty, który w czasach Belle Epoque właśnie dużo karykatur rysował, ale tutaj w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku Sem stworzył bardzo ładną, elegancką ilustrację, na której widać chłopczycę, taką wiecie, trendową sylwetkę damską tamtych czasów, obróconą w stronę wielkiej, ładnej butelki perfum. Pierwsza reklama w prasie z kolei ukazała się w Nowym Jorku, w New York Timesie w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku na zlecenie tamtejszego domu handlowego Bonwit Teller. A w latach trzydziestych Coco Chanel sama reklamowała własne perfumy. Było to słynne zdjęcie z Harper's Bazaar, które zostało wykonane w jej apartamencie w Ritzu, gdzie ona stoi tak pięknie na tle kominka i była reklamą swoich perfum idealną. I później przyszła druga wojna światowa i okupacja Paryża. I po perfumy ustawiały się długie kolejki żołnierzy. Warto powiedzieć o tym, że wtedy dziennie Coco Chanel mogła sprzedawać tylko dwadzieścia flakonów perfum. Nazwa numer pięć również, powiem Wam, że ułatwiała zakupy zagranicznym żołnierzom, ponieważ nie musieli oni znać francuskiego ani wymawiać jakichś skomplikowanych nazw, tylko gestem jednej ręki, pięcioma palcami pokazywali, o jaki produkt chodzi.
I w końcu mamy lata pięćdziesiąte, czyli rozkwit reklamy i popularności perfum, ale również jest to czas jednego z najsłynniejszych cytatów gwiazd kina i show biznesu ogólnie, czyli Marilyn Monroe w wywiadzie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku zapytana o to, w czym śpi, mówi, że w kilku kroplach Chanel numer pięć oczywiście. To był mega hit, perfumy zyskały z dnia na dzień ogromną popularność na całym świecie, a dwa lata później, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, powstała słynna sesja w Nowym Jorku w hotelu Ambassador, na której Marilyn Monroe, e, właśnie z buteleczką Chanel numer pięć już tak oficjalnie zapozowała. Również to kampania reklamowa Chanel przyczyniła się do tego, że mówimy, że perfumy pachną inaczej na każdej kobiecie. Oczywiście to jest prawda, bo łączą się z chemią naszego organizmu, z tym, co my wydzielamy, ale wcześniej, w latach pięćdziesiątych kiedyś, no nie było to takie popularne. Ale właśnie jedna z kampanii Chanel z Suzy Parker z lat pięćdziesiątych była pod hasłem Chanel stają się takie, jaka jesteś i tłumaczyła, że na każdej skórze te perfumy pachną inaczej. Przez ostatnie pół wieku kojarzymy wiele słynnych kampanii piątki, między innymi, mam nadzieję, że pamiętacie te kampanie z Catherine Deneuve, przepiękne reklamy, mm, już takie bez sloganów żadnych, bez żadnego zachęcania do kupowania i tłumaczenia, czym są perfumy. Takie zdjęcie, gdzie macie czerń i właśnie Catherine Deneuve i butelkę perfum, albo różne inne wydania. Również ambasadorkami perfum były Nicole Kidman. Ja bardzo dobrze pamiętam te reklamy, bo to jest czas, kiedy ja się zapoznałam właśnie, mm, w ogóle z tym, że takie perfumy istnieją. Później Audrey Tautou, a ostatnio Gisele Bündchen. I również, em, to był też ewenement, bo, e, kilka lat temu w kampanii piątki wystąpił Brad Pitt i to właśnie mężczyzna te perfumy reklamował. To jest w ogóle bardzo taka kontrowersyjna kampania. Link do niej zostawię Wam na dole, taka troszkę śmieszna i rewelacyjną karykaturę tej kampanii znalazłam. S N L zrobili właśnie krótko po wypuszczeniu tej kampanii przez Chanel, czyli Saturday Night Live. E, bardzo lubię zresztą ich karykatury, ale link do oryginalnej wersji z Bradem Pittem i również link właśnie do tego filmiku S N L znajdziecie w opisie na dole. To jest taki trochę, wiecie, puszczenie oka. Powiedzieć trzeba również, że perfumy inspirowały twórców na całym świecie. Andy Warhol w latach osiemdziesiątych stworzył serię słynnych, kolorowych grafik właśnie z Chanel numer pięć. I powiem Wam, że te grafiki są teraz czasem do kupienia i ostatnio w domu aukcyjnym Christie's, em, ta grafika była wystawiona za cenę szacowaną od dwustu do około sześciuset tysięcy złotych. W dwa tysiące dziewiątym roku stało się coś, co mogło słynnej piątce zaszkodzić, a mianowicie władze przemysłu perfumeryjnego I F R A wpisały na listę substancji uczulających jaśmin produkowany w Grasse. A trzeba powiedzieć, że dziewięćdziesiąt pięć procent tego jaśminu trafia właśnie do buteleczki słynnych, e, perfum. Ale po przebadaniu składu perfum Chanel numer pięć okazało się, że ta dawka jaśminu, która jest zawarta w perfumach, nie uczula i jeszcze jest ok.
Ale powiem Wam, że to byłby hit, gdyby przemysł perfumiarski zablokował produkcję najsłynniejszych perfum na świecie. A na koniec jeszcze smutna, acz ważna historia, która łączy się z piątką właśnie i która ma wpływ na dom mody Chanel również dzisiaj. A mianowicie po tym, jak Coco Chanel stworzyła piątkę, to perfumy zaczęły być coraz bardziej popularne i Coco chciała sprzedawać je na cały świat. I bardzo był zainteresowany dystrybucją tych perfum i sprzedawaniem ich u siebie właściciel galerii Lafayette. I to on przedstawił Coco Chanel e, braciom Wertheimer i zawarli oni wszyscy dosyć dziwną umowę. Dlatego, że Coco sprzedała siedemdziesiąt procent udziałów w całym swoim biznesie perfumeryjnym, no wtedy była to tylko piątka, ale przecież właśnie to dzięki tym perfumom Coco Chanel, nie dzięki modzie, tylko dzięki perfumom zyskała światową sławę i ogromne bogactwo, a siedemdziesiąt procent wszystkich perfum należała do braci Wertheimer, dwadzieścia procent miało pójść do właśnie właściciela galerii Lafayette za pośrednictwo, a Chanel zostawiła sobie tylko dziesięć procent własności, udziałów, koncesji, jeżeli chodzi o perfumy. Ale w zamian za te siedemdziesiąt procent i dwadzieścia procent dla pośrednika, oni mieli zająć się produkcją perfum, ich reklamą, marketingiem, wszystkim, co się z tymi perfumami wiąże. I kiedy okazało się, że jednak ci bracia Wertheimer nie dbają tak dobrze o interes piątki, jak zrobiłaby to sama Coco, to Coco trochę za późno się obudziła, bo tego układu niestety nie można było odkręcić. Wprawdzie po drugiej wojnie światowej dokonano wyrównania i rozliczono się z Coco, jeżeli chodzi o sprzedaż perfum podczas wojny i również dano jej dwa procent ogólnie od całego światowego udziału w sprzedaży wszystkich perfum piątki na świecie, to jednak niestety nigdy nie odzyskała ona więcej niż dziesięć procent władzy, jeżeli chodzi o perfumy właśnie. I dzisiaj właśnie cała marka Chanel pozostaje we własności rodziny Wertheimerów. Na czele stoją bracia Wertheimer, czyli Gerard i Alain, mieszkający w Genewie i w Nowym Jorku. Oni właśnie całą marką Chanel rządzą, ale się z tym za bardzo nie afiszują. Jak podkreślają w wywiadach, tutaj chodzi o Coco Chanel, która markę stworzyła, o Karla Lagerfelda, który w tej chwili marką kieruje, tworzy dla niej wszystkie kolekcje, a że oni są właścicielami, to już pozostaje gdzieś tam w cieniu. Natomiast właśnie stało się tak dlatego, że Coco kiedyś na początku samym po stworzeniu piątki odsprzedała większość praw po prostu rodzinie Wertheimerów. To już jest koniec. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Powiem Wam, że klasyczna piątka to nie jest mój rodzaj zapachu. Dla mnie ona delikatnie rzecz ujmując śmierdzi. Ale od jesieni zeszłego roku mam L'Eau, czyli tą nową wersję, odświeżoną piątki i ona już mi się bardzo podoba. Z tym, że jak widzicie, zużycie mam malutkie, bo to też nie są dla mnie perfumy na co dzień. Ja muszę mieć na tę piątkę odświeżoną specjalny humor. Ale jeżeli Wy jeszcze nigdy tych najsłynniejszych perfum świata nie wąchałyście, to jak będziecie przy okazji w drogerii, Pryśnijcie się piątką, zobaczcie, jaki to jest rodzaj zapachu, myśląc właśnie o prawie stu latach historii perfum. Także jeszcze raz, mam nadzieję, że film Wam się podoba. Ja się tutaj prysnę już na sam koniec odcinka. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Pa, pa!